Oto Range Rover Velar, który tak jak tutaj stoi, kosztuje pół miliona złotych i jest konkurentem takich samochodów jak B M W X trzy czy Mercedes G L C. Teoretycznie. W praktyce jednak wymyka się temu segmentowi, choćby ze względu na jakość wykończenia. W żadnym innym samochodzie z tego segmentu nie znajdziecie takich materiałów wykończeniowych. Tutaj to jest skóreczka, to jest skóreczka, to jest skóreczka. Podsufitka jest welurowa, nawet na desce rozdzielczej znalazła się prawdziwa skóra, a te inkrustacje to zazwyczaj prawdziwe materiały, stal albo drewno. W żadnym innym suwie tej klasy nie znajdziecie też pneumatycznego zawieszenia, które ma Velar, i różnica pomiędzy minimalnym a maksymalnym jego położeniem to aż dziesięć centymetrów. U konkurentów coraz rzadziej spotykane jest także to, czyli sześć cylindrów, w dodatku ułożonych w rzędzie, w dodatku wzdłużnie i to zarówno w silniku benzynowym, jak i diesla, którego tutaj mamy. A pełen test Range Rovera Velara D trzysta obejrzycie oczywiście w piątek o godzinie jedenastej na kanale CaroSeria.